Klap, bum, klap, um, a, um, a. Nie ma bitów, które łatwiej trafić. Okej? Nie, nie zajmuję się upiększaczami, nie zajmuję się pierdółkami, które tam są, żeby coś podkreślić, pokazać, ja jestem kozak, znam nutę na pamięć. Okej? Jadę prostym bitem. A. A. Dobra? I mam dwa uderzenia szybko ogarnięte. Jestem malutki. Raz, u, u, bam. Okej? Nie czekam tam pięć lat. Tadam. Okej? Tadam tu, bum, kla, bum, pa. Też taki mam do puppetów walkout. Walkout normalnie wykonuje się płasko. Mm. Okay? Natomiast chciałbym, żebyśmy zrobili walkout i zrobili z niego puppet style. Nie po to, że to będzie fajne, tylko po to, żeby wam pokazać, że jak się nauczę charakteru danego stylu, później mogę wykorzystywać jakieś tam inne umiejętności, tylko nadawać mu charakter i staje się to puppet. Okay? Normalnie walkout robiłbym w ten sposób. Tutaj robię sobie taką akcję, że robię go w górze. Lewa ręka prowadzi lewą nogę. A, a. Okay? Tylko sobie było bum, B. Dwa, pięć, sześć, siedem i raz, dwa. Okay? Jeżeli skończyłem sobie w ten sposób. Także dzisiaj robimy sobie tutaj popping, styl z zachodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Bardzo fajny kalifornijski klimacik. Kilkanaście, kilkanaście różnych styli. Dzisiaj się zajmujemy puppetem, toymanem i wavingiem. W tym momencie sobie próbuję robić waving, czyli przepuszczać fale przez swoje ciało. Próbuję na tyle złapać kontrolę, żeby ściemnić widza, żeby zrobić tą iluzję. Wcześniej robiliśmy puppet, udawali marionetki. Później będziemy robili toymana, będą udawali zabawki. Może zdążymy pobawić się w roboty. A generalnie styl, który pozwala na to, żeby za pomocą różnych opcji ruchu, czasami miękko, czasami ostro, czasami twardo i ze spięciem mięśni, pokazać muzykę i pokazać to, co siedzi w środku. Wychodzi łokieć, prostując łokieć, puszczam obręcz nad tobą, chowam obręcz za tobą, wychodzi klatka, chowam klatkę, wychodzi obręcz, chowam obręcz, wychodzi łokieć, chowam łokieć, wychodzi na klatkę. Okay?
Ja już tańczę y, trzy lata i dla mnie taniec to też coś, czy mogę wyrazić swoje emocje i czy mogę się oderwać od, od y, tych, tych zwykłych dni, w których jestem w szkole i mogę wyrazić swoje po prostu no, emocje. I
No, tego typu warsztaty w Radomskim Centrum Tanecznym Kuźnia będą organizowane częściej. Dzisiaj zaprosiliśmy Łukasza Ufo Łukomskiego, świetnego popera. Współpracujemy również z New Boogie Dance School Południe, Pawła Mazura, także ten styl będziemy promować w Radomiu coraz bardziej.